No, ale to w Wińsku może jest problem.
A być może rzeczywiście jest tu problem, że trzeba na wsiach bardziej rozpropagować, czyli znaleźć te osoby, które będą chciały zająć się dziećmi.
No tak, typu Orzeszków, Węgste, ale Węgsty robiły to z projektu, tak? No bo to fajnie.
No nie tylko, nie tylko, nie tylko ze swoich stowarzyszeniowych pieniędzy i z tak zwanej alkoholówki. To ja już tylko dodam teraz, że ponad 500 dzieci z całej gminy wyjechało w tym roku na jednodniową wycieczkę w bardzo atrakcyjne miejsce. Nie żeby się przekąpać w aquaparku, tylko albo to był Wrocław tak ze stateczkiem tak całościowo, albo tam, gdzie byliście w Wałbrzychu.
Tak, to było Muzeum Narodowe, to było w Wałbrzychu.
Ale to dlatego, że dofinansowania nie szły właśnie na Mikołaja i pieczenie kiełbasek przy ognisku, tylko z alkoholówki, powiedziałam, tylko wyjazdy, to były jednodniówki, ponad 500 dzieci skorzystało.
Na drobiazgi.
I nie trzeba było z łapanki tych dzieci brać. I dzieci płaciły tam po 10 zł średnio, tak? 10 zł, alkoholówka plus co tam sołectwo zorganizowało albo stowarzyszenie. I były wypasione takie z dużymi lodami na końcu. I wręcz no taka trochę walka się później zrobiła, że jakaś wioska się nie zgłosiła na czas, a wszyscy mówią, że to fajne, więc oni też chcą. Mówię, no czekamy, czy coś jeszcze skapnie z akcyzy, tak?
A jak mogę zapytać, kto pisał te projekty? Sołtysi, stowarzyszenia?
Nie, żadnych projektów nie było.
Czy kto składał te oferty?
No, mówiłam o tym na sesjach nieraz, kto składał te oferty. Mój pełnomocnik do spraw alkoholowych obwieścił sołtysom i radnym obecnym, że w tym roku największą kasę z alkoholówki wykładamy na wycieczki.
Mhm. No tak, to wiemy.
Niech będą jednodniowe, żeby nie brać odpowiedzialności za nocleg, odległość, zostawmy to wycieczkom szkolnym, żeby jak najwięcej dzieci pojechało.
Mhm.
I sołtysi przychodzili z tym. Najczęściej, jeżeli jest jakieś stowarzyszenie, to ono jest także związane z sołtysem. Więc nie było pisania żadnego projektu, tylko gdzie chcą pojechać, dla ilu osób.